Gęś jest odpornym ptakiem. Jeśli chodzi o odporność, jest bardzo odpornym i nie trzeba, jeśli chodzi o leczenie, żadnych antybiotyków stosować.
Jak Amerykanie mają swoje indyki, tak my, Polacy, miejmy swoje gęsi.
Tutaj ten przepis też damy, mhm. Udostępnimy, jak to zrobić, żeby ten smak tej gęsi pieścił Państwa podniebienie.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Anna Malinowski i tym razem chciałabym zabrać Państwa do miejscowości Stołuńsko w powiecie złotowskim. Jesteśmy na zbiegu trzech województw: wielkopolskiego, kujawsko-pomorskiego i zachodniopomorskiego. Malowniczo położone gospodarstwo ma dwa tysiące gęsi, do których dzisiaj chcemy Państwa zaprosić i omówić temat nie tylko hodowli gęsi, czy to się opłaca, jak to się robi, czy gęś jest głupia, a może jest bardzo mądra, dlaczego się nadaje, bo na pewno nadaje się na stół z okazji świętego Marcina. E, słuchajcie, jak to się zaczęło? Jak długo panowie jesteście tutaj?
Sześć lat jesteśmy tutaj. Zaczęło się w sumie po, czyli od piąty sezon jest teraz, gdzie powiedzmy tak na większą skalę to robimy to od zeszłego roku. O tak, to jak to widzimy teraz na, na załączonym obrazku za nami.
Ile macie ogólnie gęsi?
Mamy około dwóch tysięcy gęsi w tym momencie.
Jak założyć takie stado gęsi?
Pisklę-, pisklęta kupujemy już gotowe pisklaki i odchowujemy je sami.
Jak długo trzymacie je tutaj? Jak długo one u was żyją?
To znaczy tak, akurat te, które mamy tutaj, to zaczęliśmy od początku maja, skończyliśmy trzeci rzut, rzut był e, gdzieś w połowie czerwca, czyli mamy tutaj na trzy rzuty. E, Staramy się je trzymać tak gdzieś koło pięciu miesięcy, od czterech do pięciu miesięcy i wtedy ten okres też się wydłuża później, bo e, do listopada one mają właśnie te cztery i pół miesiąca, a później do grudnia wtedy jeszcze trochę więcej, więc rosną u nas trochę dłużej niż powinny normalnie.
Czyli tak patrząc, ich koniec życia zbliża się powoli, bo mamy koniec października, a w-, na początku listopada jest ten wielki fest, święto dla ludzi, ale dla gęsi końcówka życia?
To znaczy tak, ale troszkę tak jak powiedział tutaj przyjaciel, że żyją troszeczkę dłużej, bo rosną u nas wolniej, nie są karmione paszami, tylko są chowane naturalnie, czyli owsem, kukurydzą, dostają troszkę pszenżyta, no i tak i, tra i trawami różnymi, prawda?
Tutaj teraz one trzy tygodnie są na, typowo na samym owsie. Na samym owsie. Mówię, bo tak wcześniej mają tą kukurydzę nie że ziarna, tylko właśnie całe zielone kukurydze im tu przywozimy, więc tutaj bardzo smacznie i też to widać po dziobach, że mają pomarańczowe dzioby. I tak w tym roku mieliśmy tak, że całość paszy, tą trawy, kukurydzę przywoziliśmy tutaj, a w przyszłym roku już planujemy je puścić właśnie na zewnątrz, na łąki, z tego względu, że mamy blisko łąki, więc już za rok w Stołuńsku będzie trochę inaczej wyglądało.
Dwie rzeczy muszę dopytać. Powiedział pan, że mają takie szczególne dzioby. Od czego one mają te dzioby?
Mhm. Też od słońca i od zielonego, jak najbardziej od kukurydzy także, na pewno.
A gdyby nie miały kukurydzy i słońca, to jaki dziób miałyby?
E, Różowy.
Teraz druga rzecz jest te łąki, które są tuż za naszymi gęsiami, w waszym tle, to są wasze łąki?
To znaczy te, które teraz tutaj widzimy najbliżej, to tak. Yy, czyli yy, tak sobie żartujemy, że wychodząc na, na wieś Stołuńsko, to jesteśmy najlepszymi rolnikami we wsi. A dlaczego? Bo nie ma innego, więc innych. <laughs> Jest to taka mała wioska, więc tutaj pod tym względem możemy sobie tak dopowiedzieć.
Właśnie, do gospodarstwa należą również grunty, prawda? I te grunty, z tego co zdążyłam się dowiedzieć, są ekologiczne. To jest też bardzo, bardzo ważne. Nie zwierzęta, nie jeszcze. One są jeszcze teraz w jakim okresie?
Mhm. Jesteśmy od tego roku, pierwszy rok właśnie tym, na tym etapie przestawiania się na gospodarstwo ekologiczne.
Jeżeli chodzi o zwierzęta.
O zwierzęta to musimy poczekać no dwa lata, żeby już mieć stuprocentową swoją właśnie paszę, swoje zboża ekologiczne i wtedy będziemy mogli po prostu starać się o certyfikat na gęsinę ekologiczną.
Ale grunty są ekologiczne?
Tak.
Tak, tak.
Aha.
Ile ich jest?
sto dwadzieścia jest yy, wszystkich razem z nieużytkami, a około stówy jest gdzieś tam takie uprawiane rolniczo.
I co uprawiacie?
Razem. Mhm. E, głównie uprawiamy żyto, e, owies, e, no łąki właśnie, kukurydzę typowo dla gęsi zieloną e, i pszenżyto też jest.
Ale jesteście samowystarczalni, jeżeli chodzi o zaopatrzenie zwierząt.
Raczej tak, tak. Jak, jak na przykład czegoś nie mamy, to siejemy na przykład jedno zboże, czyli pójdzie do sprzedaży, a wtedy dokupimy wtedy coś drugiego, nie? Ale staramy się raczej samo. No akurat dla gęsi, jeśli chodzi o paszę, to siejemy sami, owiec siejemy sami.
Wróćmy do naszych gęsi. Czy to jest jakiś szczególny gatunek ich?
E, to znaczy tak, tutaj to co widzimy w większości to są biała kołudzka, e, ale w tym roku też e, wzięliśmy, bo zaczęliśmy w tym roku współpracę z Instytutem Państwowym w Dworzyskach. E, bardzo fajna jest ta nasza tegoroczna współpraca i w tym roku mamy też różne gatunki, czyli mamy e, i pomorską, podkarpacką i landes też mamy. Także mamy e, różne i zobaczymy po prostu, mm, czy warto, e, ile ważą, bo to gdzieś każdemu klientowi najbardziej chodzi o tą wagę. E, ale jeśli chodzi o klientów, to są różni. Niektórzy lubią mniejszą, bo po prostu włożą ją do garka, znaczy do brytfanki, a niektórzy lubią dużą, bo lubią więcej tłuszczu, który jest bardzo zdrowy, jeśli chodzi o gęsi.
Ile gęś powinna idealnie mieć, jeżeli chodzi o wagę na świętego Marcina?
Powiedzmy między cztery i pół kilo a pięć i pół kilo.
Co jest szczególnego w gęsi, w hodowli gęsi? Coś, co byście polecili, co się sprawdza?
E, powiedzmy no ten owies. Owies to jest, że my dajemy całe ziarna na przykład. E, I nie, nie narzekamy, tak, żeby były jakieś mniejsze przyrosty czy coś ważymy, więc tutaj nie ma z tym żadnego problemu.
Zielonka i owies.
I owies, ale chodzi mi o to, że tu chcę podkreślić, jeśli chodzi o to, że całe ziarna, że jak jest takim ptakiem, które całe ziarno przetworzy.
Zielonka i owies, tak.
Nie musicie gnieść tego ziarna.
Tak.
Dokładnie na tej zasadzie. Mhm.
Dobrze. Czy e, hodowla gęsi się opłaca, ogólnie rzecz biorąc?
Y, Do nas się opłaca, chodzi też poza y, finansami, to na pewno jest i misja.
Dla nas się opłaca.
Bo naszą główną misją jest, co od zeszłego roku tak zaczynamy propagować bardziej i teraz już, już wchodzimy na jakby na pe- pełne stery, na pełne morze, że jak Amerykanie mają swoje indyki, tak my, Polacy, miejmy swoje gęsi. E, czyli tak jak Amerykanie siadają e, w lipcu na to święto i mają indyka, tak my, niech każda jedna rodzina w Polsce powie, że to nasze polskie, bo ta tradycja naszej gęsiny w Polsce jest, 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 jest fajna i przede wszystkim podkreślę, że na pewno ta gęś jest dużo zdrowsza od tego indyka.
A jak to jest ze zdrowotnością gęsi?
Prawda.
Gęś jest odpornym ptakiem. Jeśli chodzi o odporność, jest bardzo odpornym i zielonka to automatycznie ma w sobie witaminy i nie trzeba, jeśli chodzi o leczenie, żadnych antybiotyków stosować.
Czy mieliście dużo padnięć?
Jeśli chodzi o pisklęta, to jaki na początku jest jej niewielki procent, to za, bo to nie, nie chodzi o bakterie, tylko chodzi bardziej o, do, o niedogrzanie piskląt, prawda? A tak to, a tak to i o choroby, to żadnych chorób, jeśli chodzi o, o gąski, to nie ma.
Czy gęś to są same gęsi, czy są też Gąsiory.
Tak mniej więcej pół na pół, a nawet więcej jeszcze zdarza się gajorów. Gajor jest stosunkowo do masy większy od gąski. No to jak jeśli o, o, o ten, o gabarety, no to tak właśnie to jest większy, tak no sześć siedem kilo, nawet i do ośmiu czasami dorośnie, a gąska jest mniejsza.
Mhm. Tak, nasze rekordy.
Znów jeśli chodzi o walory smakowe, gąska klienci chwalą, że bardziej jest delikatniejszą smaku tą, jeśli tak, mięsem, tak.
No mięsem, jako gęsiną. Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czy my możemy powiedzieć cenowo, jak to jest?
E, tutaj powiedzmy tak, jeśli chodzi cenowo, no to mamy taki stały cennik, e, my tutaj sprzedajemy na sztuki. Czyli mamy tą e, wagę od czterech i pół do pięciu i pół kilograma, jest za sto dziewięćdziesiąt złotych w tym roku. E, taka gąska kosztuje. Jeśli ktoś na przykład zamówi więcej niż dziesięć, no to oczywiście, że e, jest kwestia dogadania się, także jeśli są jakieś restauracje czy coś, to, to jak najbardziej e, tutaj do rozmowy też właśnie widzę, że, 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 że chcą i tutaj też ta do dogadania się, do negocjacji ceny jak najbardziej.
To już kwestia dogadania się ceny, tak. Zapraszamy do, do rozmowy, tak.
Czyli z gęsi, tak jak ją teraz tutaj widzimy. Pobiera się od niej mięso. Co jeszcze się pozyskuje od tego ptaka?
E, smalec gęsi jest...
Smalec jest, jest typowo lekarstwem na przeziębienia, na różne właśnie choroby skórne.
Są badania robione, że tutaj głównie skupiamy się nad y, smalcu właśnie gęsim, że tam jest ten odpowiedni stosunek y, omega trzy do omega sześć, czyli tych nienasyconych kwasów tłuszczowych. Y, To jest najbardziej odpowiedni, jeśli chodzi o drób właśnie w gęsinie. I on ma też ten cholesterol, który nie podnosi cholesterolu u nas w organizmie, bo ma tego H D L, czyli tego zdrowego cholesterolu bardzo dużo, L D L jest bardzo mało. A co jeszcze jakieś badania w Dworzyskach właśnie robią, to to, że ma składniki antymiażdżycowe, czyli jeśli nawet mamy miażdżycę i będziemy już stosować tylko smalec gęsi, to my się wyleczymy ze z miażdżycy.
Jest również smaczny sam w sobie.
Bardzo smaczny, bardzo smaczny.
Tak.
Można sobie i też ten smalec jako też z skwareczkami sobie zjeść. No, na wszystkie, na wszystkie różne ten postaciach można sobie gąskę zjeść.
Czyli co, do zobaczenia na pieczeni gęsiej u pana Leszka?
Tak, do zobaczenia u pana Leszka.
<laughs>
<laughs>
Tego nie da się opisać, jak to pięknie pachnie. Mam to szczęście siedzieć przy tej brytwannie tutaj. I jest genialnie. Tylko że jako kobieta powiem, ktoś, kto... Ja bardzo lubię gotować, ale są... Jezu, ale wielu z nas boi się gotowania gęsi, kaczki, perliczki, bo to się wydaje takie skomplikowane.
Taką gąskę bierzemy sobie tutaj od Arka Marcina. Oczysz-, oczyszczoną, ładną można już kupić. Yy, przyszykujemy ją sobie w kuchni na stole. Przyszy-, w osobnej miseczce przyszykujemy sobie troszeczkę soli, pieprzu, majeranku, yy, rozmarynu troszeczkę do smaku, nie za dużo, jak ktoś nie lubi, nie trzeba go dodawać. Do tego bierzemy sobie owoce i warzywa. My tutaj wykorzystaliśmy jabłko, marchewkę, suszoną śliwkę i troszeczkę cebuli. Na początku w umytą, obraną gąskę wkładamy marchewkę, to-, troszeczkę jabłka, troszeczkę cebuli, troszeczkę tej śliwki i posypujemy tą solą do środka też, żeby te, ta sól, ten pieprz i ten majeranek też się w środku rozchodził. I teraz takie najbardziej frustrujące pytanie, jak długo piec taką gęś? I tutaj jest naprawdę wiele możliwości i wiele przepisów jest, y, ludzie dają na tą gąskę. My tutaj stosujemy taką zasadę sto sześćdziesiąt stopni na każdy kilogram mięsa, czyli przez godzinę czasu. Y, można też, y, w inny sposób sobie włożyć termometr do środka, żeby była temperatura około siedemdziesięciu pięciu stopni w środku gąski z tymi, z tymi warzywami. A tak jak najlepiej nasze babcie sprawdzały, tak tutaj też pokażemy, że jak gąska już jest gotowa, ta skórka tutaj na pałeczkach, jak już odchodzi od pałeczek, to znakiem tego, że gęś już jest też gotowa. I też, żeby mieć taką piękną, chrupiącą skórkę, jak kto lubi. W zimną wodę, w szklankę zimnej wody wsypujemy troszeczkę soli i pod koniec pieczenia około tak, to jest około, Arku, ile ta gąska mogła mieć kilogramów?
E, myślę, że to miała ponad pięć kilogramów.
Ponad pięć kilogramów, tak.
Miała tak bliżej pięć i pół nawet.
My ją piekliśmy akurat tutaj trzy godziny.
Mhm.
<clears throat> W, zupeł-, w stu sześćdziesięciu stopniach nam to w zupełności wystarczyło. I ostatnie dwadzieścia minut pieczenia w piekarniku zdejmujemy przykrywkę, bierzemy pędzelek, tą słoną wodą troszeczkę posmarujemy po wierzchu i zrobi nam się super chrupiąca skórka, bardziej brązowa, mniej brązowa, jak kto woli, jak kto lubi, ale głównym cechą tej gęsi jest to, żeby te warzywa, które są w środku i te owoce, żeby w powolnym i długim pieczeniu delikatnie puściły swoją parę, swój sok, delikatnie powoli rozeszły się po tej gąsce, żeby ten smak w tej brytwannie został w całości, żeby temperatura była równo rozprowadzona.
Mhm.
No i oczywiście jak gąska smakuje z jabłkiem, Arku, pieczona?
Słuchajcie, to jest tak, że przede wszystkim też i zdrowa jest. Same to, że gęś lubi owoc kwaśny.
Owoc.
To jest akurat słodko-kwaśno, tu przy gęsi to jest zawsze fenomen, ale tutaj różnie, jeśli chodzi o degustatorów, no to niektórzy lubią bardziej wytrawnie, ale tutaj skupmy się, że najlepiej ta gęś smakuje właśnie i ma najlepsze wartości przy tym, jak jest z owocami z naszego sadu, to wtedy jest bardzo, bardzo smaczne.
Tak. Oczywiście można dodać sobie suszonych na przykład żurawiny.
To już tak.
Morele można wrzucić, włożyć do środka, też fajnie się to komponuje.
Mhm.
No, możliwości jest dużo. My tutaj ten przepis też damy, udostępnimy, jak to zrobić, żeby ten smak tej gęsi pieścił Państwa podniebienie, żeby pobudzał wszystkie kubki smakowe i żeby zawsze się chciało wracać do tej gęsi na świętego Marcina.
Mhm. Tak.
Smacznego.
Smacznego.
Obiad!
<laughs>
<laughs>
Obiad!